Poniedziałek, MentalJoga. Mentalownik, praca mentalna, czyli praca z naszymi myślami, podświadomością, a schematami, które z nas gdzieś tkwią. Ale dzisiaj o walucie, walucie najdroższej. I to nie będzie złoto, tylko będzie dzisiaj o czasie. Czas, którego nie można kupić żadnymi pieniędzmi, na czas, którego nie da się cofnąć i nie da się być w przyszłości. Możemy być tylko w teraźniejszości, w tej chwili, w obecności, tu i teraz. Z taką refleksją, ponieważ zaczęły się urlopy, zaczęły się wakacje, z obserwacji takie przemyślenia, jak spędzamy czas, ten najcenniejszy, najdroższy, ze swoimi bliskimi, w jakiej przestrzeni znajdujemy się, kiedy mamy ten czas wolny, kiedy idziemy gdzieś plażą, czy siedzimy sobie w kawiarni, czy po prostu jesteśmy razem w pokoju, w którym znaleźliśmy się podczas wakacyjnego urlopu. Co się dzieje? Czy każdy jest gdzieś w swoim świecie? W świecie telefonów komórkowych, bo tam jest najwięcej informacji, bo tam jest coś wciągającego, a my się znamy już tyle lat i już tematy do rozmów się skończyły, albo są tematy drażniące, albo jak to się mówi, nastolatki nie chcą rozmawiać, bo taki wiek. Nie, nieprawda. Dzieci przestały z nami rozmawiać, ponieważ przestaliśmy ich słuchać. A sami też nie nauczyliśmy się słuchać, ponieważ nie byliśmy słuchani wcześniej. To jest takie trochę błędne koło. Nikt tu nie jest winien, ale należy to gdzieś złapać. Nie wysyłać nadmiernie wszystkich innych wokół siebie na terapię, ale też zrobić coś ze sobą. Zatrzymać się i odłożyć ten telefon, porozmawiać nawet na trudne tematy. Nie omijać ich, dać sobie czas, przestrzeń. Pierwsze rozmowy nie są łatwe, ale są potrzebne. I ten czas taki najcenniejszy jest ważniejszy niż to, gdzie pojechaliśmy, czy zabraliśmy swoje dzieci, czy partnera, partnerkę na jakieś luksusowe wakacje. Nie ma to znaczenia, kiedy ten czas gdzieś przeleci między palcami, a my go nie wykorzystamy. Czy czujemy, chodząc na plażę, ten piasek pod stopami? Czy słyszymy szum pięknego morza? Czy widzimy ten cudowny zachód słońca?
Też w ciszy wcale nie trzeba dużo mówić, ale wystarczy być. Ale być razem, nie osobno. I tego Wam życzę. A gdy chcecie być razem w takiej przestrzeni cudownych osób, zapraszam Was też na wyjazd, który odbywa się we wrześniu, 1, 2, 3 września. Szczegóły znajdziecie w komentarzu, jeśli to coś dla Was. Jeśli miało to wartość, prześlij dalej. A my widzimy się w środę, bo pojawiam się poniedziałki, środy, piątki. Wszystkiego dobrego.